To są podcasty środkowoeuropejskie, na które zaprasza Instytut imienia generała Władysława Andersa. Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym podcaście Instytutu imienia generała Władysława Andersa, który odbywa się w ramach jako preludium Polonijnego Forum Środkowoeuropejskiego. Dzisiaj będziemy rozmawiać o bardzo ważnym państwie na tle tej polonijnej czy polskiej aktywności poza granicami kraju, mianowicie o Republice Litewskiej, a o tym, w jaki sposób funkcjonują tam wspólnoty polskie, jak wygląda ta działalność, a także jakie są perspektywy rozwoju ich aktywności w kontekście współpracy środkowoeuropejskiej, będzie mówił prezes Instytutu imienia generała Władysława Andersa, Bartosz Czajka. Cześć, witaj serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Zanim rozpoczniemy rozmowę bezpośrednio o aktywności Polaków na Litwie, przejdźmy troszeczkę do takiego rysu historycznego. Jak wyglądała historia obecności Polaków na Litwie?
Cóż, Polacy na ziemiach dzisiejszej Litwy zamieszkują tak naprawdę od wieków. Pierwszy taki większy napływ Polaków czy osób władających językiem polskim miał miejsce po chrzcie Litwy w 1387 roku. Oczywiście mówimy tutaj o Litwie właściwej, czyli Auksztocie. Wówczas na tereny tego państwa zaczęło napływać bardzo wielu polskich duchownych, którzy właśnie prowadzili akcję chrystianizacyjną. W ciągu kolejnych dziesięcioleci władania w Polsce i na Litwie dynastii Jagiellonów, elity litewskie, a po nich dalsze warstwy społeczeństwa zaczęły przyjmować kulturę i język polski, także on się stał na Litwie powszechny, także ciężko rozróżnić, którzy ludzie mają takie pochodzenie powiedzmy stricte litewskie czy też ruskie, bo trzeba pamiętać, że w Wielkim Księstwie Litewskim większość ludności to byli Rusini, którzy także przyjmowali język polski, a którzy to byli Polacy, którzy tam przybyli. W ciągu kolejnych lat te procesy nasiliły się jeszcze po podpisaniu Unii Lubelskiej i de facto scaleniu tych dwóch państw w jeden organizm, czyli Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Po rozbiorach Litwa znalazła się w granicach Imperium Rosyjskiego, natomiast dalej rozwijała się tam polska kultura narodowa. Oczywiście znamy to z chociażby dzieł Adama Mickiewicza. Mimo że oczywiście Polacy i polskość były poddawane tam represjom ze strony aparatu carskiego. No i mieliśmy pierwszą wojnę światową, później odzyskanie niepodległości. No i pojawił się problem, ponieważ w wieku XIX, na początku wieku XX nasiliły się takie tendencje, powiedzmy nacjonalistyczne, czy też związane z odrodzeniem narodowym Litwinów. I ziemie te były zamieszkiwane zarówno przez Litwinów, jak i Polaków oraz oczywiście Rosjan, Białorusinów, Żydów. I na tym tle wybuchły konflikty, wybuchły walki polsko-litewskie. Ostatecznie Wilno oraz duża część Litwy właściwej znalazły się w granicach Polski. Tutaj trzeba zaznaczyć, że większość mieszkańców tego obszaru to rzeczywiście byli Polacy, czy też osoby mówiące po polsku. Według spisu z 1931 roku w samym Wilnie niemal 66% ludności to byli Polacy w mieście, które liczyło no niespełna 200 tysięcy mieszkańców. Na drugim miejscu byli Żydzi, dalej Białorusini, Rosjanie i dopiero dalej Litwini. Także w tak zwanej Litwie Kowieńskiej Polacy stanowili bardzo dużą mniejszość. Według danych litewskich to było około 60 tysięcy osób, według danych polskich nawet 200 tysięcy osób zamieszkiwało Litwę Kowieńską. No i później niestety był rok 1939. Wówczas to okręg wileński został przyłączony do państwa litewskiego, ale tak naprawdę na krótko, bo już w 1940 roku ziemie te zostały włączone do Związku Sowieckiego. Rozpoczął się, przerwany oczywiście okupacją niemiecką, okres sowiecki, gdzie Polacy na Litwie cieszyli się pewnymi przywilejami o tyle, że mieli prawo do własnej edukacji w języku ojczystym, mieli prawo do chociażby prasy w języku polskim, taka prasa wychodziła, chociaż oczywiście była ona narzędziem takiej no dosyć topornej sowietyzacji i indoktrynacji w duchu komunistycznym. Później oczywiście odzyskanie niepodległości przez Litwę i ten okres rozwoju polskich organizacji już w nieco innym duchu.
Dziękuję bardzo za ten niezwykle interesujący wstęp, to wprowadzenie dotyczące tła historycznego. Niemniej, gdy przyjrzymy się współczesnym i stosunkom polsko-litewskim, i współczesnemu funkcjonowaniu środowisk polskich na Litwie, jakby zadajemy bardzo wiele pytań też. Jest to taka sfera, taki obszar, który w przestrzeni medialnej bardzo często również występuje. Dlatego jaki jest status prawny Polaków na Litwie, jaka jest charakterystyka mniejszości polskiej?
Cóż, może po kolei, zaczynając od statusu prawnego polskiej mniejszości. Obecnie na Litwie sytuacja wygląda w ten sposób, że podstawowymi przepisami dotyczącymi mniejszości narodowych są przepisy Konstytucji Republiki Litewskiej z 1992 roku. Na Litwie funkcjonowała ustawa o mniejszościach narodowych uchwalona jeszcze przed odzyskaniem niepodległości przez Litwę, ale w roku 2010 straciła ona moc prawną i obecnie takiej ustawy obowiązującej na Litwie nie ma. I no już tutaj może trochę wybiegając w przód, jest to jeden z postulatów przedstawicieli mniejszości, aby taka ustawa została uchwalona. Natomiast Polacy są obecnie największą mniejszością narodową na Litwie i cieszą się pewnymi przywilejami, które gwarantuje i konstytucja, i przepisy, które możemy znaleźć w poszczególnych ustawach. Może nie wchodząc w szczegóły, Polacy mają prawo do szkolnictwa w języku ojczystym, w języku polskim, funkcjonują polskie szkoły podstawowe, gimnazja. Co ciekawe, Litwa jest jedynym na świecie, oprócz Polski, państwem, w którym Polacy mogą się kształcić w języku ojczystym od przedszkola aż po szkołę wyższą i studia. To jest ciekawe. Polacy mają prawo do tworzenia chociażby swoich partii politycznych i taka partia polityczna też na Litwie funkcjonuje. O tym jeszcze myślę powiem tutaj w dalszej części. Polacy tworzą oczywiście swoje organizacje na czele ze Związkiem Polaków na Litwie, ale także z innymi organizacjami. Do tego oczywiście także mają prawo. Rzeczą, która jakby przebija się w mediach i która jest rzeczywiście kwestią problematyczną, to jest kwestia pisowni nazwisk polskich, ponieważ jakby te zapisy ustawowe dają Polakom możliwość zapisu w brzmieniu zbliżonym, ale jednak nie można na przykład zapisywać nazwisk z użyciem polskich głosek. No, podobnie ma się rzecz z głoskami na przykład białoruskimi. Stąd też zapisy w dokumentach zniekształcają nieraz bardzo poważnie chociażby polskie nazwiska. No, Polacy do tej pory nie mają na przykład prawa do zapisu nazw miejscowości w języku polskim, mimo że w niektórych okręgach, powiatach Polacy dominują, są to rejony solecznikowski czy też rejon wileński, gdzie ta mniejszość polska jest bardzo znacząca. Niestety takich praw Polacy do dzisiaj nie mają. Oczywiście w sferze edukacji taką kwestią problematyczną podnoszoną przez środowiska polskie, między innymi przez Macierz Szkolną, to jest taka może organizacja, o której warto już na wstępie powiedzieć, organizacja, która od roku 1990 działa i dba o właśnie zapewnienie jak najlepszych warunków edukacyjnych dla polskiej młodzieży i polskich uczniów. No to jest tutaj problemem chociażby kwestia matury w języku polskim. Otóż od 2013 uczniowie w szkołach polskich muszą zdawać obowiązkową maturę z języka litewskiego i bezpośrednio przełożyło się to od roku 2013 na to, że te wyniki z matur w szkołach polskich są niestety troszkę gorsze niż w szkołach litewskich. To jest jeden z wielu problemów, bo tak naprawdę te szkolnictwo w języku polskim, mimo że Polacy mają bardzo wiele tych placówek edukacyjnych, spotyka się z pewnym niedofinansowaniem chociażby ze strony litewskiej. Tutaj oczywiście polski rząd i polskie organizacje pozarządowe i macierz szkolna na Litwie prowadzą chociażby zbiórki podręczników, organizują zakup materiałów edukacyjnych, także bardzo nowoczesnych. Polskie szkoły na Litwie są niejednokrotnie lepiej wyposażone niż szkoły innych mniejszości, czy też szkoły litewskie. Problemem jest Wykształcenie odpowiedniej kadry, która nauczałaby na wysokim poziomie w języku polskim, szczególnie dotyczy to przedszkoli i szkół podstawowych. Też takim dużym problemem wręcz społecznym jest chociażby wtórna rusyfikacja, która następuje w szkołach, ponieważ często bywa tak, że uczniowie i nauczyciele porozumiewają się w języku rosyjskim, czy też lepiej znany jest im język rosyjski niż język polski. To są może takie problemy. Natomiast ogromnym potencjałem społeczności polskiej na Litwie są organizacje. Według autorów raportu Wileńszczyzna 2040 na Litwie jest około 100 organizacji.
To niezwykle ciekawe, że mówimy tutaj o tak dużej liczbie organizacji, choć z jednej strony powinno być to dla nas zrozumiałe. Zatem jeśli mógłbyś bardziej szczegółowo przedstawić nam tą strukturę organizacji polskiej, jakby na takiej mapie tego, czym one się zajmują, jak one funkcjonują, czy są jakieś szczegółowe tematy, obszary zainteresowań tych organizacji, jaki jest ich profil i czy zjawisko ich funkcjonowania związane jest z pewnym stałym procesem, czy mamy tutaj do czynienia z pewnego rodzaju jakimiś nowymi wizjami, nowymi koncepcjami związanymi z powoływaniem tego typu podmiotów.
Ciężko tak naprawdę dokładnie powiedzieć, ile organizacji polskich funkcjonuje w Republice Litewskiej, gdyż część nigdzie nie jest rejestrowana, są to jakieś organizacje przyparafialne. Niektóre organizacje mają taki charakter, powiedzielibyśmy, efemeryczny, znikają, pojawiają się nowe. Nie wszystkie są oczywiście rejestrowane. Te kilkadziesiąt, około 100 organizacji działa na rzecz społeczności, która liczy, według ostatniego spisu z 2011 roku ponad 150 tysięcy osób. Spis tegoroczny, jego wyników jeszcze nie znamy. Organizacje mają zazwyczaj taki charakter, powiedzielibyśmy, multifunkcyjny. Największa organizacja, czyli Związek Polaków na Litwie, licząca 15 oddziałów na całej Litwie, w tym 2 oddziały w samym Wilnie, ma na celu przede wszystkim zachowanie polskiego języka, polskiej kultury, rozwój tej kultury i to się odbywa w najróżniejszy sposób, bo to są oczywiście i upamiętnienia z okazji świąt narodowych, z okazji wydarzeń związanych z historią lokalną, ale są także najróżniejsze festiwale kultury polskiej związane z polskimi zwyczajami, ze świętami, tak jak słynne wileńskie Kaziuki. Ta działalność jest bardzo szeroka, to jest także działalność edukacyjna, to jest także działalność polityczna, bo dzisiaj to jest też po części problem, ponieważ Związek Polaków na Litwie bardzo blisko związany jest z akcją wyborczą Polaków na Litwie i chociażby poprzez osobę prezesa, czyli Waldemara Tomaszewskiego, który jest jednocześnie prezesem Związku Polaków na Litwie oraz Akcji Wyborczej Polaków na Litwie Związku Chrześcijańskich Rodzin. No więc także upominanie się o pewne prawa polityczne, czy też o poszerzanie tych praw politycznych oraz te pewne działania, które mają interweniować czasami u władz litewskich w poszczególnych sprawach, to też jest pewna ważna domena tych tych działań. Natomiast no, warto podkreślić, że też te środowiska polskie nie są jakby jednorodne i część środowisk polskich chociażby krytykuje działania Związku Polaków na Litwie, czy też poszczególnych oddziałów, czy też poszczególnych działaczy na czele z prezesem tej organizacji za chociażby zbyt bliskie związki z organizacjami, no, które zrzeszają mniejszość rosyjską, za taką zbyt poufały stosunek wobec Rosji, Rosjan, szczególnie władz oczywiście rosyjskich, ale może tutaj to zostawmy na boku. To jest oczywiście bardzo, bardzo ciekawy i bardzo trudny temat. Są takie organizacje, które odpowiadają na coraz to nowsze problemy społeczności polskiej na Litwie. No, te problemy związane z edukacją to już zostały tutaj przeze mnie poruszone. Na nie stara się odpowiadać chociażby Polska Macierz Szkolna, ale no, mamy do czynienia chociażby z pewną depopulacją tej polskiej diaspory na Litwie. I to się wiąże z wieloma czynnikami. Z jednej strony czasami z rusyfikacją, czyli przyjmowaniem tych modeli kultury rosyjskiej poprzez media, poprzez kontakty między przedstawicielami mniejszości, ale także z emigracją do Polski, do innych państw, więc temu trzeba przeciwdziałać, tworzyć pewne strategie, które są na pewno bardzo, bardzo ważne. I tym zajął się chociażby Polski Klub Dyskusyjny w Wilnie, tworząc wspomnianą już przeze mnie koncepcję Wileńszczyzna 2040, która nie dość, że diagnozuje pewne problemy i opisuje bardzo szczegółowo, jakby od wewnątrz, to jest taka wiedza, powiedzielibyśmy, insiderska, te problemy społeczności polskiej, to także stara się na nie odpowiedzieć i tworzy właśnie te koncepcje zachowania i rozwoju języka i kultury polskiej z jednej strony, a z drugiej strony właśnie odpowiada na takie problemy tożsamości i tego, jaka jest rola w ogóle społeczności polskiej w państwie litewskim, więc jest to bardzo ciekawe. Bardzo dużymi organizacjami jest chociażby Związek Harcerstwa Polskiego na Litwie. Jest to organizacja autonomiczna wobec, znaczy w żaden sposób jakby nie związana formalno, prawnie ze Związkiem Harcerstwa Polskiego, ale też zrzesza bardzo duże grono młodzieży, korzysta ze wsparcia polskiego rządu. I tutaj oprócz takiej działalności typowo harcerskiej, no, polskie harcerstwo tym się charakteryzuje, że ta działalność patriotyczna, także w duchu chrześcijańskim, religijnym jest bardzo, bardzo silna, więc rzeczywiście to harcerstwo, nawet pomimo okresu pandemii, rozwija się i śledząc profile chociażby w serwisach społecznościowych widać, że ma się dobrze. Bardzo wiele jest takich stowarzyszeń także lokalnych działających. Przychodzi mi tutaj do głowy chociażby Stowarzyszenie Polaków w Kiejdanach, a więc na Laudzie, czyli tam, gdzie Polaków obecnie nie ma zbyt wielu i przed II wojną światową te tereny do państwa polskiego nie należały, Ale stowarzyszenie to jest także bardzo aktywne, organizując festiwale, organizując między innymi nauczanie w języku polskim i naprawdę napawa to pewnego rodzaju nadzieją, że takie organizacje, działając bardzo lokalnie, mogą przynieść bardzo, bardzo dużo dobrego, więc te społeczeństwo polskie na Litwie jest w przekroju bardzo, można powiedzieć, różnorodne. Cenna jest także działalność młodzieżowa. Przychodzi mi tutaj znowu na myśl koło Miejskiego Oddziału Związku Polaków na Litwie, czyli Wileńska Młodzież Patriotyczna. Tutaj też bardzo różnorakie akcje upamiętnieniowe, ale także akcje oddawania krwi, pomoc w sprzątaniu polskich cmentarzy. Jeśli mowa o cmentarzu, to oczywiście Towarzystwo Opieki nad Rossą, które działa też już od kilkudziesięciu lat i zbiera datki na zachowanie tego elementu polskiej kultury, który świadczy o wielowiekowej obecności polskiej społeczności na Litwie. Więc tak jak powiedziałem, jest to działalność bardzo, bardzo różnorodna. Natomiast rzeczywiście być może nie wszystkie te działania odpowiadają tym bieżącym problemom, ale także pojawiają się te inicjatywy, które rzeczywiście mają za zadanie nie tylko jakby zachować i zakonserwować to, co jest, ale także sprawić, żeby ta polskość była atrakcyjna, bo chyba to jest kluczowy problem niekiedy.
Mając już jakby ten przekrój organizacji polskich na Litwie i wiedząc mniej więcej, w jaki sposób one się charakteryzują, chciałbym dopytać o kwestię równie ważną, związaną z takim profilem działalności albo takim szczególnym profilem działalności. W ramach podcastów środkowoeuropejskich, które przygotowujemy w związku z Polonijnym Forum Środkowoeuropejskim, rozmowy o mniejszości polskiej w każdym państwie Europy Środkowej jest związana z jakimś takim rysem charakterystycznym każdego związku, każdej organizacji, każdej wspólnoty środowiska. I jeśli mógłbyś na kanwie tych twoich przemyśleń, badań, a także obserwacji powiedzieć, w jaki sposób moglibyśmy wyróżnić tę działalność, czy są pewne obszary, które są na pierwszym planie, czy funkcjonowanie tych organizacji polskich w określonych obszarach działalności jest wyróżniające się?
W pewien sposób można powiedzieć, że oczywiście ta działalność związana z szeroko rozumianą kulturą polską wybija się, czy też jest najbardziej widoczna. Istnieje, oprócz tego, że sam Związek Polaków na Litwie i też inne organizacje dużo miejsca poświęcają polskiej kulturze, to też istnieje w Wilnie między innymi Instytut Polski, ale także Dom Polski w Wilnie, też mniejszy dom istnieje w Święcianach i są to organizacje, które, czy też instytucje, no bo Instytut Polski to troszkę ma jakby inną rolę, ale Dom Polski w Wilnie, w którym funkcjonuje między innymi teatr, funkcjonuje około 30 organizacji wewnątrz, ma na celu przede wszystkim właśnie propagowanie polskiej kultury. Tutaj wyróżnia się Instytut Polski o tyle, że oprócz takiej kultury, powiedzielibyśmy, ludowej, czy też takiej rozumianej w sposób bardzo tradycyjny, też promuje młodych polskich twórców, często zdobywających już pewne pewne laury nie tylko w Polsce, ale także za granicą. Istotne jest to, że też Polacy no, jakby tworzą tą kulturę, której odbiorcami są ludzie na całym świecie i ta działalność jest promowana. Istotną rolę odgrywa, tak jak powiedziałem, ta działalność polegająca na zachowaniu chociażby polskiego dziedzictwa, tego materialnego, pomników, kościołów, pewnych miejsc pamięci. Ale znowu tutaj jest to jakby realizowane przez wiele różnych instytucji i grup. Oczywiście jest to ważne. Myślę, że kolejnym takim obszarem niezwykle istotnym to jest zaangażowanie polskiej młodzieży, która jest no, szczególnie mocno narażona na pewne takie ryzyko może nie tyle lituanizacji, chociaż to też, ale no, między innymi rusyfikacji, tej wtórnej, która dokonuje się często mimowolnie w szkołach mniejszości narodowych, czy też poprzez media. Media no, to też są bardzo, bardzo złożonym problemem. One też na Litwie funkcjonują, ale trzeba pamiętać, że bardzo wielu przedstawicieli polskiej mniejszości chociażby wybiera media rosyjskojęzyczne, czy też litewskie. I tutaj też jest ogromne jakby pole do popisu i jakby ogromna część działalności tej polskiej na Litwie to jest właśnie ta sfera medialna.
Jak moglibyśmy scharakteryzować zatem działalność medialną na Litwie? Jak wyglądają tam polskie media?
Tak jak wspomniałem na początku, polskie media istnieją na Litwie tak naprawdę nieprzerwanie od II wojny światowej i o ile były one początkowo związane typowo z komunistyczną partią Litwy i miały służyć indoktrynacji, tak po odzyskaniu niepodległości przez Litwę i jeszcze tak naprawdę wcześniej te polskie media zaczęły odgrywać no, tutaj rolę niezwykle istotną i zaczęły, no, polskie media na Litwie to są chyba najbardziej prężne media w ogóle w skali nie tylko Polonii na całym świecie, ale szczególnie tutaj w tych państwach inicjatywy Trójmorza. Ponieważ te media no, są rozumiane jako środki społecznego przekazu, są praktycznie kompletne, ponieważ mamy polską telewizję, czyli TVP Wilno, która powstała no, tutaj zaledwie 3 lata temu, natomiast już dosyć mocno zapisała się tutaj i wyróżnia się tym, że ona jest tworzona głównie przez Polaków z Wilna i jest nadawana i jakby tworzona w samym Wilnie. Wcześniej no, takie próby z telewizją były, no, była retransmitowana telewizja polska, tutaj też Polacy musieli walczyć o prawo do polskiej telewizji. Były też polskie programy w telewizji litewskiej, ale tutaj jest pierwsze taka jakby całościowe potraktowanie tego problemu. Mamy polskie polską prasę. I tutaj mamy jakby wiodący Kurier Wileński. Jest to pismo, czy też, bo to jest i pismo codzienne, i tygodnik prowadzone w sposób bardzo nowoczesny. Dalej mamy Polskie Radio, czyli chociażby Radio z nad Wilii. Wracając jeszcze do prasy, mamy prasę chociażby Związku Polaków na Litwie, mamy także inne organy prasowe. One wszystkie mają także swoje odpowiedniki w postaci portali informacyjnych, zarówno Kurier Wileński, jak i portal LT24, który jest związany z Związkiem Polaków na Litwie i bardziej tutaj prezentuje właśnie tą stronę przychylną związkowi. Natomiast takie media jak Kurier Wileński, jak Znad Wilii, jako radio i jako portal informacyjny to są takie media nieco kontestujące działalność Związku Polaków na Litwie, ale także no, szczególnie nastawione właśnie na dbanie o interesy polskiej społeczności w charakterze no nie tylko mniejszości, która jakby musi walczyć o swoje prawa, ale także no, powiedzielibyśmy tego nośnika wartości i kultury europejskiej w przeciwieństwie do chociażby mniejszości rosyjskiej. Więc te media działają prężnie, inne lepiej, drugie gorzej. Oczywiście tutaj można by o tych niuansach rozmawiać długo, ale rzeczywiście pod względem medialnym polska społeczność na Litwie w pewien sposób się wyróżnia i to bardzo pozytywnie. I też te media się rozwijają. Kurier Wileński niedawno, podejmując współpracę chociażby z Gazetą Polską, też zmienił w pewnego rodzaju swoją szatę, swój format i działa rzeczywiście na takim poziomie mediów europejskich, co jest atrakcyjne. Inne media też jakby powoli, myślę, te medium dościgają.
To niezwykle obiecujące słyszeć o tym, że jest taki proces profesjonalizacji tego rynku, polskiego rynku medialnego związany z obecnością Polaków na Litwie. Jest to też, jak wynika szerzej z badań Instytutu Andersa, w ogóle obszar najbardziej perspektywiczny, jeśli chodzi o wspólnoty polskie, polonijne czy migracyjne w ogóle na świecie, także w Europie. Jakby te media polonijne to jest ta rzecz, o którą trzeba dbać, o której trzeba mówić i stale dawać jej impulsy do rozwoju, bo przynosi to bardzo wiele wymiernych efektów, których być może na pierwszy rzut oka nie widzimy. Zatem podsumowując już ten obszar obecności Polaków na Litwie i ich współczesnego zaangażowania, a także tego wkładu, jaki Polacy wykonują na co dzień w społeczeństwie litewskim, chciałbym przejść do tematu, który jakby troszkę albo zamyka klamrą naszą dyskusję, albo daje nowe pole do rozmowy. Związane jest to oczywiście z inicjatywą Trójmorza i może szerzej współpracą środkowoeuropejską. Czy środowiska polskie na Litwie widzą siebie jako grupy zorganizowane w różnych zrzeszeniach, czy jako indywidualni Polacy, osoby prowadzące chociażby działalność gospodarczą albo aktywizujące się inaczej na polu społecznym czy publicznie, widzą perspektywę do zaangażowania się jako osoby właśnie z Litwy w ramach poszczególnych na przykład jakichś obywatelskich czy społecznych projektów Inicjatywy Trójmorza, jeżeli takie by zostały zaproponowane. Czy Polacy na Litwie są w stanie zaproponować coś od siebie, czy są chętni do inicjowania takiej współpracy i czy w ogóle widzą siebie jako środowisko, żeby taką współpracę podejmować?
Cóż, na pewno trzeba po pierwsze zauważyć, zaznaczyć i też jakby stawiać na to, że i Polacy na Litwie, i sami Litwini, no jakby powinni grać do jednej bramki, to znaczy może nam łatwo o tym mówić z perspektywy Polski, mieszkając w Polsce, natomiast to, żeby wzmacniać tą współpracę regionalną, chociażby w ramach inicjatywy Trójmorza, no to jest cel, który powinien być ważny i dla Litwinów, i dla Polaków mieszkających na Litwie, ponieważ to leży po prostu w takich żywotnych interesach i społeczności polskiej, i państwa litewskiego, ponieważ no, głównym zagrożeniem dla Litwy i dla Polaków to nie są te procesy integracyjne, szczególnie w ramach tutaj tych naszych państw Europy Środkowej, ale no, pewne wpływy rosyjskie, rosyjskiej propagandy, rosyjskiej wojny informacyjnej, pewnych ataków hybrydowych, tutaj jak ostatnio widzimy nasilającej się fali migrantów, która jest tam stymulowana przez służby białoruskie i rosyjskie. I tutaj jakby czasami może trzeba odrzucić niektóre te kwestie, które rzeczywiście są sporne, nie zapominając o tych najbardziej kluczowych, związanych z tym, tak jak mówiłem, ze światą, z językiem polskim, ale jednak mieć na uwadze to, że i Litwini, i Polacy powinni być po prostu sojusznikami i działać tak, żeby integrować tą naszą część Europy wokół wspólnych celów. A te cele mają przede wszystkim zapobiegać między innymi, tak jak powiedziałem, rosyjskiej propagandzie, rosyjskiej dominacji energetycznej i budować chociażby połączenia komunikacyjne. Tutaj mam na myśli to, że jak pewnie wielu z Państwa chciało się dostać do Wilna, no to nie jest to takie proste, jeżeli się na przykład nie ma swojego własnego transportu. Busy jadą bardzo długo, połączenia kolejowego w tym momencie bezpośredniego nie ma, chociaż miało być, zdaje się, do końca tego roku. Do stolicy Litwy no, z Warszawy lata tylko lot, natomiast no, brakuje takich szybkich połączeń kolejowych, szybkich połączeń autobusowych i tutaj chociażby budowa Via Carpatii, mamy nadzieję, że to zmieni, ponieważ też Via Carpatia ma połączyć Polskę, ale nie tylko Polskę, bo też Europę Południową z Litwą i tutaj Polacy, polscy przedsiębiorcy chociażby mogą na tym tylko zyskać. Także współpraca komunikacyjna, współpraca energetyczna, współpraca firm. Już dzisiaj istnieją takie związki przedsiębiorców, między innymi Korona, czy też Polsko-Litewska Izba Handlowa, które mają na celu zacieśnianie tej współpracy gospodarczej między firmami z Polski i Litwy, ale myślę, że tutaj w ramach inicjatywy Trójmorza można tą współpracę gospodarczą rozszerzyć także na inne państwa inicjatywy Trójmorza. Także tutaj społeczność polska tak naprawdę w ramach tej integracji może tylko zyskać, ponieważ znowu pokazując wspólne dziedzictwo, Polacy naprawdę i polskie organizacje są niezwykle zaangażowane w ochronę dziedzictwa polskiego, ale jakby łącząc to i traktując jako wspólne dziedzictwo polsko-litewskie bardzo wiele miejsc, zabytków, atrakcji turystycznych, tutaj też polskie organizacje, polscy działacze mogą przydołać właśnie w tej branży turystycznej. Także tych obszarów potencjalnej współpracy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Część już od lat jest realizowanych, część dopiero powinna być zrealizowana. I też myślę, że zarówno te badania, które my prowadzimy, jak i Polonijne Forum Środkowoeuropejskie powinno być dopiero początkiem tworzenia pewnych koncepcji i też podejmowania przede wszystkim działań, które zmierzałyby do wykorzystania tego potencjału, jakim są środowiska polskie właśnie do integracji i zacieśniania współpracy w ramach inicjatywy Trójmorza.
Dziękuję bardzo za tę wypowiedź, a także za podzielenie się z nami swoimi spostrzeżeniami o funkcjonowaniu i działalności środowisk polskich na Litwie. To był podcast środkowoeuropejski, w którym rozmawialiśmy o Polakach na Litwie, a naszym gościem był Bartosz Czajka, prezes Instytutu imienia generała Władysława Andersa. Dziękuję bardzo.